Orzeł i ścierwojad. Raz młodego orła stado wron opadło, a kiedy obronę prowadził zajadłą, podstępny niedźwiedź na myśl wpadł obrzydłą, zaszedł orła z tyłu i złamał mu skrzydło. Skrył się ranny orzeł wśród obłoków bieli, a niedźwiedź z wronami łupem się podzielił. Ale żeby orła nikt już nie pamiętał, uradzili wspólnie zabić też orlęta. Wrony jak to wrony, głupie i okrutne, mordowały jawnie w swojej sile butne. Cwany niedźwiedź wszystko tak sprytnie urządził, by za jego zbrodnie świat wrony osądził. Wrócił stary orzeł w swe rodzinne strony, lecz słaby, samotny, skrzydeł przetrącony, darmo szukał i pytał, świat nie chciał pamiętać, cóż lwa obchodziły czyjeś tam orlęta, czy jakiegoś koguta orli los poruszy. A zamorski orzeł tylko skrzydłem wzruszył. Żałuję cię, bracie, ale musisz wiedzieć, że nawet dla ciebie nie zadrę z niedźwiedziem. A kiedy nad orłem świat nieszczerze biadał, niedźwiedź namiestnikiem zrobił ścierwojada, żeby do ostatka zatruć orle plemię, by orzeł już nigdy nie wrócił na ziemię. Morza, lasy, góry, dorosłe i dzieci, po rozum do głowy poszły więc zwierzęta. Wszystkie nas wytruje, nim się opamięta. I wygnały zdrajcę, orzeł wrócił chwale. Nikt już nie pamiętał ścierwojada wcale, a ten truć nie przestał i jak to pasożyt na tysiącach zwierząt swoje jaja złożył. Kiedy orły triumf hucznie świętowały, u ich skrzydeł rosły ścierwojady małe. Nie jeden się orzeł zmienił w ścierwojada i znów krajem całym plemiem zdrajców włada. Tymczasem zaś niedźwiedź, co już ledwo zipał, dawne siły odzyskał i o sługi spytał. A że mu za jedno, z jakim gadem gada, młodego zaprosił do siem ścierwojada. Ale wiesz co, młody? Orzeł mi się wprasza. Mnie to nie obchodzi, to jest sprawa wasza. Orzeł zgarnie chwałę, oklaski, no wszystko. Więc trzymajcie z dala to durne ptaszysko. Że wierne z nich sługi ścierwojady słyną, orzeł sam poleciał i samotnie zginął. Jeszcze trup nie ostygł, a już nowa zdrada, ścierwnik niedźwiedziowi śledztwo w łapy składa.
Potem się w objęcia rzucili nieszczere. Głupi ścierwnik myślał, że misio przechera będzie się z nim liczył, jego zdanie cenił. Raz jeden nie bąknął, a miś się odmienił. Najpierw druha zgwałcił, potem w twarz mu splunął i dorzucił. Ścierwo, nie unoś się dumą, będę cię dymał, jak będę chciał długo, bo ja jestem panem, a ty moim sługą. Ścierwnik łapem cmoknął, za gwałt podziękował, a u siebie w domu ozwał się w te słowa. Ja do kłótni z misiem ręki nie przyłożę, zgwałcił ze sto razy, lecz zapłaci może. Morał z tej bajeczki każdy zgadł przed czasem. Tam, gdzie mamy serca, ścierwojad ma kasę. Trzeba ostatnim być bydlakiem. Trzeba mieć serce byle jakie. Trzeba być zwykłym sukinkotem, by w twarz ofiarom napluć złotem.